Cześć kochani, witajcie na siedlisku Marcinówka. Korzystamy dalej z pięknej pogody, słoneczka, no i tego, że jest naprawdę dobra, przyjazna temperatura. A jak wiecie, mamy tutaj mnóstwo pracy, mnóstwo rzeczy do nadrobienia, wszystkich przednówkowych prac. I to właśnie dzisiaj się wydarzy. Oglądajcie do końca. Dzisiaj zajmiemy się w końcu tymi pracami, na które ostatnio zabrakło nam czasu. No, pamiętacie, ja za nie mogłem, Ola już nie dała rady, przeszkodził nam też trochę deszcz. Czasem tak bywa, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Dzisiaj zajmujemy się właśnie przycinaniem drzewek, pryskaniem drzewek, no i przycinaniem hortensji to na pewno, a być może czekają nas jeszcze jakieś niespodzianki. Nie ma co tracić dłużej czasu na gadanie, do roboty! Kochani, tak jak mówiłem, jest ciepło, jest słonecznie, ale to nie oznacza, że zima się skończyła. Wiosna oczywiście gna prędko, prędko, no ale to jeszcze nie ten czas. Ciągle trzeba palić w kotle, żeby w chacie było ciepło. A my na tę zimę nie przygotowaliśmy się aż tak dobrze. Przygotowaliśmy oczywiście, przygotowaliśmy drewno. Całkiem sporo go mamy, no ale nie udało nam się zdążyć z tym, żeby je pociąć tyle, ile trzeba. No i to drewno, jak pamiętacie, z tej drewutni za mną się nam już skończyło. Korzystamy z tego, które sobie przygotowaliśmy w tej drugiej drewutni. No ale ono jest trochę za długie do naszego pieca, więc muszę je pociąć. Także jadę do roboty.
Przyniosłem sobie 5 litrów wody, no i jeszcze jeden dodatkowy litr na zapas. A dlaczego? A dlatego właśnie, że trzeba przygotować oprysk. Mam go tutaj w kieszeni, już wyjmuję. I jest to, proszę Państwa, Miedzian Extra 350. 350 SC nawet. Trochę seplenie, to ciężko mi to powiedzieć. No i proszę Państwa, mam go tutaj tyle, 10 ml. 10 ml na 10 litrów wody maksymalnie, tak napisali. Ale mi tutaj z ulotki producenta wychodzi, że raczej na 5 litrów wody właśnie. Jako że będziemy pryskać przeciwko parchowi, przeciwko zarazie ogniowej, no i przeciwko rakowi bakteryjnemu. Także mamy do opryskania jabłonie, grusze, czereśnie, tymże miedzianem 350. No i cóż, wychodzi na to, że cały ten środek trzeba wlać tutaj i wyjdzie nam tyle, ile potrzeba. Ale dlaczego przyniosłem sobie dodatkowy litr wody? Dlatego, że ten mój tutaj baniaczek ma chyba 3 litry dokładnie, tak jest, ma 3 litry, więc rozrobimy to na 6 litrów wody. Producent tam pisał, że od 5 do 7,5, 6 jest prawie idealnie na środku, także tak jak powinno być. Biorę tutaj ten środek, ostrożnie. Uhuhu. No i cóż, wlewam go do baniaczka. Od razu widać, że następuje jakaś zmiana barwy czy czegoś. Można go tutaj, mam taki pomysł niecny, to sobie postawię. Wleję tutaj ociupinkę jeszcze.
Ociupinkę zakręcę. Lekko wymieszam, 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 wymieszam. Odkręcam znów. No i przelewam tą resztę. O, proszę, widzicie, ile tam jeszcze było? Całkiem sporo, nie da się ukryć. No ale dobra, wystarczy. Zakręcamy butlę i trzeba to wymieszać dokładnie. Mieszu, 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 mieszu. No i cóż, jak łatwo policzyć, tu mamy 5 litrów, a w baniaku 3. Trzeba wlać więc dokładnie połowę tego, uzupełnić wodą i będzie to, co ma być. Nie za mocne, nie za słabe. Zgodnie z tym, co mówi producent, tym środkiem, czyli tym miedzianem 350, to jest taki miedzian ekstra, wiecie, mocniejszy, należy tylko na początku sezonu, czyli właśnie teraz pryskać. I lejemy. I dolewam jeszcze te pół litra wody. No i gotowe. Pierwsze prace zaczniemy od tych najłatwiejszych rzeczy, a więc zajmiemy się hortensjami. Z nimi powinno pójść nam najszybciej. Mam już przygotowany mały sekator, także szybko je wytniemy na wysokości 5-10 cm od ziemi. I to tyle. Będziemy czekać do wiosny, aż wyjdą nowe pędy. No i wtedy zobaczymy, czy w końcu te hortensje będą nam się trzymać tak zwarcie. Na pewno będą potrzebować do tego dużej ilości wody i liczymy, że w tym roku tej wody naprawdę. W tym roku mamy już tych hortensji trochę więcej. Pamiętacie, że rozmnożyliśmy parę naszych łóz i teraz te łozy rosną tam w lesie, gdzie zaraz przejdziemy. No ale tutaj też mamy jeszcze jedną małą hortensję, którą dostaliśmy kiedyś od mojej cioci. No i ją też trzeba przycinać, żeby się rozrastała. Także do dzieła, bo no, dzień na siedlisko naprawdę szybko mija.
Przycinamy drzewka.
Rzeczy małe i proste już przycięte. Czas przyciąć rzeczy większe, a więc nasze drzewka. Jabłonie, grusze, śliwki. To jest to, czym się teraz zajmiemy. Mały sekator muszę wymienić na większy, no i do roboty, bo czas ucieka coraz ciemniej. No i jesteśmy. Za mną jabłonka, pierwsze drzewko do przycięcia. Gdy rok temu pokazywałem Wam na filmiku, jak to robię, nasi YouTube'owi przyjaciele ze Zdrowego Zagonka zwrócili mi uwagę, że nie był to najlepszy sposób. Tak po prawdzie, to zamiast temu drzewku pomóc, podobno je pokaleczyłem. Dlatego, żeby nie popełniać w tym roku tych samych błędów, skorzystałem z ich rad, a przy okazji dokształciłem się jeszcze, jak te drzewka powinno się ciąć. No i cóż, nie będę Was oczywiście zanudzał tutaj jakimś wykładem, nie będę też Wam nie wiadomo jak dużo pokazywał, jak to wygląda. Zaraz się po prostu wezmę za przycinanie, ale kilka podstawowych zasad. Po pierwsze, wycinamy wszystkie dzikie pędy wychodzące z ziemi bądź z pnia poniżej 50 cm. Skracamy te gałęzie boczne rozrastające się o 1/3 długości. Oczywiście wszystkie te pędy, które się krzyżują czy idą do środka, no to też wycinamy, żeby tę koronę przerzedzić. Wilki idące w górę przycinamy, ale jakie przycinamy? Przycinamy je bardzo blisko przy pniu, po to, żeby nie zostawiać takiego kikuta, bo to on może być zarzewiem chorób. I o to chyba najbardziej chodziło. Moja jabłonka akurat nie jest jakoś szczególnie wysoka, nie trzeba jej wycinać w przewodniku, dlatego że no ten przewodnik został pień przycięty tutaj nisko, korona w miarę ukształtowana, nie wybija się jakoś specjalnie w górę, więc jest dobrze. A jeśli mamy jakieś dodatkowe takie pędy owocowe, no to dobrze by je było jakoś tak prostopadle wygiąć, najlepiej sznureczkami do ziemi. Tego dzisiaj jeszcze nie zrobię, nie mam śledzi i sznurków, ale pewnie w przyszłości się tym zajmę. Przy gruszce będzie być może nieco trochę więcej pracy, no bo tamte to drzewko trzeba bardziej rozłożyć, ale to nieco później. Nie tracę czasu, biorę sekator i zabieram się za robotę. Nie wiem, czy to tak dobrze, bo to...
Tak myślę. No, kazali usunąć pędy wyrastające pod kątem ostrym. To na pewno ten, na pewno ten. Tego to w ogóle, bo jest za nisko. Nie wiem, czy tego całego nie wyciąć. No, te kazali poskracać o 1/3, no to co, jakoś tak, nie? Wyciąłem, zobaczymy. Korony drzewek przycięte, a ja biegnę już po mój opryskiwacz i lecimy drzewko po drzewku miedzianem, no żeby uniknąć tych okropnych chorób. Także do roboty. Przede mną jeszcze opryski ostatnich drzew, ale uwierzcie mi, trochę się dzisiaj po tym podwórku naganiałem. To był naprawdę pracowity dzień. Poprzycinaliśmy hortensje, poprzycinaliśmy drzewka. W zasadzie już można powiedzieć, że opryskaliśmy je też miedzianem, także mam nadzieję, że ta ochrona będzie bardzo, bardzo dobra. No a jeszcze przecież było cięcie drzewa, jeszcze było trochę zabawy, no i innych takich różnych prac. Mogę go zaliczyć do udanych. Mam nadzieję, że Wy też i że Wam się temu odcinek podobał. Koniecznie też zobaczcie nasz ostatni film. Znajdziecie go tutaj, a w nim m.in. nasze pierwsze wysiewy. Na dziś kończymy. Do zobaczenia. Pa, pa.